Witajcie w kolejnym, dziewięćdziesiątym szóstym już odcinku Benchmark T V, waszego okna na świat technologicznych nowinek. Ciekawi Was, co tym razem przygotowaliśmy? No to zapraszam do oglądania. A zaczynamy jak zwykle od ciekawostki. Nowej, absolutnie unikalnej serii lamp Accura Super Slim trzysta sześćdziesiąt stopni. Poza oryginalnym kształtem i pełnym kątem świecenia, pozwalają one także sporo zaoszczędzić. Ile? A to już sami zobaczcie.
Pewnie myślicie, że w tak prozaicznej dziedzinie nic nie jest w stanie już Was zaskoczyć, prawda? A jednak lampy L E D serii Accura Super Slim trzysta sześćdziesiąt stopni potrafią zrobić wrażenie nawet na największych niedowiarkach. Trudno się temu jednak dziwić, no bo kto wcześniej widział żarówki o tak nietypowym płaskim kształcie i do tego mocniej świecące wyłącznie na brzegach. Dzięki tak oryginalnej konstrukcji wchodzące w skład tej serii dwa modele lamp idealnie pasują do ozdobnych żyrandoli czy innych dekoracyjnych oprawek. Co najważniejsze, gwarantują całkiem niezłe oszczędności. Accura L E D Super Slim kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt. Za tradycyjną żarówkę musimy zapłacić około dwóch złotych. Zakładając, że mamy w domu pięć żarówek i świecą one przez cztery godziny dziennie, już po roku otrzymujemy oszczędności ponad stu złotych. W drugim roku tradycyjne żarówki ulegną przepaleniu. Lampy L E D mają natomiast o wiele dłuższą żywotność. Po tym czasie oszczędności sięgają kwoty trzystu złotych. W kolejnych latach znów musimy wymienić tradycyjne żarówki. Tym sposobem po pięciu latach użytkowania lampy L E D marki Accura otrzymujemy oszczędności około osiemset siedemdziesiąt złotych w porównaniu do użytkowania tradycyjnych żarówek. To się opłaca.
Czy laptopy do gier naprawdę istnieją? Zdania na ten temat są mocno podzielone, ale najnowszy Hyperbook udowadnia, że na mobilnym komputerze można też całkiem nieźle pograć.
Hyperbook X siedemdziesiąt siedem D M zachwyca wydajnością. Nie powinno to jednak dziwić, skoro w środku znalazło się miejsce dla desktopowego procesora i karty graficznej. Dzięki temu absolutnie każda gra z Wiedźminem na czele działa płynnie w rozdzielczości Full H D i przy najwyższych ustawieniach graficznych. To po prostu P C zamknięty w obudowie laptopa. Dużym atutem jest także wsparcie dla technologii Nvidia G-Sync oraz solidna obudowa i wygodna klawiatura z programowalnymi klawiszami. Jeśli chcecie wiedzieć, jak laptop wypadł w szczegółowych testach, zapraszamy do pełnej recenzji na benchmark kropka p l.
Trendy w świecie telewizorów szybko się zmieniają. Od trzy D, które już niemal całkowicie odeszło w niepamięć. Teraz bardziej liczy się rozmiar, rozdzielczość i bycie smart. To ostatnie oznacza pełen pakiet specjalnych aplikacji, od YouTube'a po maila. Poruszanie się po tym gąszczu dodatkowych funkcji przy pomocy pilota nie należy do najbardziej komfortowych. Ale gdyby tak podpiąć do telewizora lekką klawiaturę?
dwieście dziesięć gramów, bo tyle właśnie waży iBOX Ares dwa. To niewielka, kompaktowa klawiatura wyposażona w bezprzewodowy interfejs dwa przecinek cztery gigaherca o zasięgu do dziesięciu metrów i wbudowany akumulator litowo-polimerowy. Co ciekawe, jej zwarta metalowa konstrukcja mieści nie tylko całą paletę niskoprofilowych klawiszy, w tym multimedialne i funkcyjne, ale również sporych rozmiarów touchpad. Całość świetnie sprawdzi się podczas obsługi aplikacji na ekranie telewizora. I to niezależnie od tego, czy będzie to przeglądarka internetowa, poczta e-mail, czy któryś z serwisów wideo. A skoro już o wygodzie mowa, nie sposób nie wspomnieć o nożycowym mechanizmie klawiszy, który doskonale stabilizuje ich działanie, podnosi komfort użytkowania oraz zapewnia urządzeniu lepszą żywotność. I choć wcześniej wspominaliśmy jedynie o Smart T V, klawiatura iBOX Ares dwa jest znacznie bardziej uniwersalna. Z powodzeniem da się ją również podpiąć do innych urządzeń multimedialnych pokroju Media P C, Android T V czy choćby konsoli PlayStation. I to zarówno poprzedniej, jak i obecnej generacji.
Czasy, kiedy wydruki atramentowe wiązały się z wysokimi kosztami eksploatacji, odeszły w przeszłość. Stało się to możliwe na przykład dzięki urządzeniom firmy Epson, wyposażonym w system I T S do samodzielnego uzupełniania tuszu.
I T S to system stałego zasilania w atrament. Składa się z dużych pojemników w pełni zintegrowanych z drukarką oraz specjalnie zaprojektowanych filtrów i korków minimalizujących straty atramentu. Pojemnik na tusz znajduje się z boku drukarki. Poszczególne kolory są wyraźnie oznaczone, dzięki czemu nie ma obaw o pomyłkę przy ich uzupełnianiu. Butelki z atramentem są solidnie zapakowane. Zanim przystąpimy do uzupełniania tuszu w drukarce, trzeba wyłamać zatyczkę, a następnie usunąć folię zabezpieczającą. Co ważne, po otwarciu butelki nie ma konieczności zużycia całego tuszu jednorazowo. Można zachować go i użyć w późniejszym terminie. Samo uzupełnianie atramentu jest szybkie i proste. Sprowadza się do usunięcia korka i dolania tuszu. Korek jest dobrze dopasowany i szczelny, więc nie ma obaw o to, że tusz nagle zacznie wyciekać. Trzeba jednak pamiętać o jego dokładnym zamknięciu, aby uniknąć przypadkowych zabrudzeń. Pojemnik jest odpowiednio duży, więc nie trzeba go często uzupełniać. Na szczęście cały proces jest na tyle intuicyjny, że nawet osoby nietechniczne poradzą sobie z tym zadaniem bez większego problemu.
Do rozpoczęcia drugiej już ery wirtualnej rzeczywistości pozostały właściwie godziny. Pierwsze urządzenia i gry pojawią się u graczy już na początku kwietnia. Tymczasem na pole bitwy z hukiem wkroczyło Sony, ogłaszając niedawno zarówno przybliżoną datę premiery, jak i cenę swoich gogli V R. W sieci wręcz zawrzało.
Sony pozamiatało. Tak w dwóch słowach można podsumować oficjalną zapowiedź październikowej premiery PlayStation V R. Cena tychże gogli ujawniona podczas tegorocznego G D C po prostu zdeklasowała konkurencję. Bo choć Oculus Rift i H T C Vive wyprzedza rozwiązanie Sony pod względem specyfikacji technicznej, koszt tychże urządzeń sięgający ponad cztery tysiące złotych niejednego polskiego gracza rzucił na kolana. Tymczasem PlayStation V R trafi na nasz rynek w cenie poniżej tysiąca ośmiuset złotych. Pierwsze preordery nawet wystartowały. Znajdziecie je między innymi w ofercie R T V Euro A G D i Komputronik w cenie tysiąc siedemset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Czy warto zamówić? Jeśli marzy Wam się wirtualna rzeczywistość, to jak najbardziej. Szczególnie, że to obecnie bardzo chodliwy towar.
Gamepad to przedłużenie ręki każdego konsolowego gracza. Jak dotąd jednak wybór tego typu kontrolerów był raczej niewielki, bo poza innymi wersjami kolorystycznymi to wciąż niezmiennie te same konstrukcje. Ostatnio coś się jednak w tej materii ruszyło, czego dowodem mogą być dwie mocno podrasowane wersje Xboxowego kontrolera, które trafiły do naszej redakcji.
Oto Razer Wildcat, nowa odsłona kontrolera dla profesjonalnych graczy. Tego zaś zawodnika z pewnością większość z Was już kojarzy. To Xbox Elite, prawdopodobnie najbardziej wypasiony gamepad w historii Microsoftu. Pierwszy dysponuje dwoma dodatkowymi odkręconymi spustami, drugi czterema łopatkami montowanymi u spodu na magnesach. Wildcat ma przyciski z technologią Hyper Response, Elite wymienne drążki, dwie wersje D-pada. Jeden działa bezprzewodowo, drugi wymaga kabla. Oba posiadają niesamowicie przydatne hamulce spustów, oba mogą pochwalić się gustownymi futerałami i oba poza konsolą Xbox całkiem sprawnie radzą sobie z systemami Windows. Wybór nie jest więc prosty, szczególnie że każde z tych urządzeń celuje w inną grupę pasjonatów gier. Chcecie dowiedzieć się o nich czegoś więcej? To zapraszamy na naszą stronę do szczegółowych testów zarówno Razer Wildcat, jak i Xbox Elite.
Większość wzmacnianek smartfonów wygląda, no cóż, jak telefon budowlańca. Ale na szczęście nie wszystkie. Najlepszym przykładem jest Lenovo Moto X Force. Bardzo elegancki smartfon z wyświetlaczem, którego tak łatwo nie stłuczesz.
Upadek typowego smartfona na twarde podłoże zazwyczaj oznacza zbicie szybki, a to, jak wiadomo, wiąże się ze sporymi kosztami naprawy. W Moto X Force jest inaczej. Producent zastosował tutaj bardzo wytrzymały laminat o nazwie Shatter Shield. Gdy smartfon wypadnie nam z rąk, właściwie nie ma opcji, żeby się stłukł.
Tył smartfona wykonano z włókien, a dokładniej mówiąc z nylonu balistycznego, również odpornego na uderzenia. To jednak nie koniec zalet tego smartfona. Wyświetlacz zapewnia bardzo dobrą szczegółowość obrazu i wykonany został w technologii AMOLED, dzięki której kolory są bardzo nasycone, a kontrast wysoki. Jasność w trybie automatycznym przekracza pięćset kandeli na metr kwadratowy, więc obraz jest czytelny nawet w słoneczny dzień. Moto X Force ma bardzo wydajny procesor, dużo pamięci RAM i slot na kartę microSD. Poradzi sobie bez problemu z grami i zaawansowanymi programami. System też działa płynnie. Ma też świetny aparat tylny dwadzieścia jeden megapikseli z nagrywaniem Ultra H D i co najważniejsze dużą baterię. Więcej informacji na jego temat oraz testy wytrzymałości znajdziecie wkrótce na stronie benchmark kropka p l. Zapraszam.
Marka Be Quiet, znana z doskonałej jakości cichych komponentów, prezentuje właśnie najnowszą wersję popularnej serii zasilaczy Pure Power. W naszym laboratorium testowym wylądował zasilacz Pure Power dziewięć C M i jego testy możecie już podziwiać na łamach benchmark kropka p l.
Po nowych modelach możemy spodziewać się jeszcze cichszej pracy w stosunku do poprzedniej wersji zasilaczy oraz certyfikatu sprawności osiemdziesiąt plus Silver. Dodajmy do tego jeszcze obsługę systemów multi-G P U, eleganckie płaskie kable i nieco niższą cenę w stosunku do ósmej serii Pure Power.
Mówi się, że kto raz położył dłonie na klawiaturze mechanicznej, ten już nigdy do klasycznych klawiatur nie wróci. Kłopot w tym, że są one zazwyczaj dużo droższe. Czy da się pogodzić ponadprzeciętną jakość i wygodę mechanicznych przełączników z rozsądną ceną? Ależ oczywiście. Wystarczy spojrzeć na propozycję firmy California Access.
Wykonana z aluminium klawiatura mechaniczna, którą docenią nie tylko rasowi gracze, ale i osoby dużo piszące na komputerze. Zastosowane tu niebieskie mikroprzełączniki Kailh są co prawda bardzo głośne, ale pod względem wygody użytkowania nie mają sobie równych. Do ich aktywacji wystarczy pięćdziesiąt gramów nacisku. Dzięki zaś wyraźnemu, mocno odczuwalnemu klikowi mamy pewność, że wszystkie wciśnięte klawisze zostaną prawidłowo rozpoznane. Jak przystało zresztą na mechanika, dba o to również technologia anty-ghosting, gwarantująca właściwą identyfikację nawet kilkunastu jednocześnie wciśniętych przycisków. Jest to szczególnie istotne dla graczy. Poza tym ucieszy ich także komfortowa podkładka pod nadgarstki, łatwo dostępne przyciski funkcyjne i makra oraz pięciostopniowe podświetlenie klawiatury. Warto przy tym zwrócić uwagę, że dzięki wzmocnionej budowie klawiszy i wysokiej wytrzymałości mikroprzełączników sięgającej aż pięćdziesięciu milionów kliknięć, California Access Strike Back T-Rex to klawiatura na długie lata. I to w cenie nie przekraczającej trzysta pięćdziesiąt złotych.
Nadchodzi długo oczekiwana rewolucja i już trzy gry mogą się pochwalić obsługą bibliotek DirectX dwanaście, a mianowicie nowy Hitman, Rise of the Tomb Raider oraz Gears of War Ultimate Edition. Do ich działania niezbędny jest oczywiście system Windows dziesięć oraz odpowiednia karta graficzna.
Po pierwszych grach wykorzystujących DirectX dwanaście nie należy jednak spodziewać się cudów. Niektóre konfiguracje mogą wykazać nawet spadek wydajności w stosunku do DirectX jedenaście.
Najwięcej zyskają osoby, których komputery składają się ze słabych procesorów i mocnych lub bardzo mocnych kart graficznych. Pierwsze testy wskazują również na to, że więcej zyskają posiadacze Radeonów, chociaż z pewnością można liczyć na szybką aktualizację sterowników kart graficznych obu producentów. W każdym razie warto śledzić rozwój sytuacji i oczekiwać kolejnych gier z obsługą DirectX dwanaście, które nadejdą już wkrótce.
I tak oto doszliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Jak zwykle czekamy na Wasze komentarze i propozycje. Nie zapomnijcie o odwiedzaniu naszego portalu. Czeka tam na Was sporo ciekawych publikacji. A jeśli oglądają nas jakieś dziewczyny, to zapraszamy je do lektury nowego numeru magazynu Hamak. Możecie go pobrać na stronie, którą widzicie poniżej, albo, jeśli cenicie sobie wersję papierową, kupić w sieci Empik. Teraz zaś mówię Wam, trzymajcie się i do zobaczenia za miesiąc w kolejnym odcinku Benchmark T V.